Usiądźmy proszę w tym drugim dniu naszych rekolekcji. Już przepraszam oczywiście wszystkich tych, których nie zdążyłem wyspowiadać. Obiecuję, że zaraz po mszy świętej tylko się przebiorę i wracam do konfesjonału. Ale wróćmy do tej naszej adwentowej myśli. Gdyby ktoś był nowy, to 3-minutowe podsumowanie wczorajszego dnia, może sensowniejsze. Otóż dla mnie adwent jest takim czasem napięcia, takiej niepewności, tęsknoty. Kolor fioletowy jest kolorem smutnym, ale jednak przepojonym nadzieją. To jest w gruncie rzeczy kolor jakoś tam nadziei, bo on nie jest czarny, a jest fioletowy. A w trzecią niedzielę Adwentu, kiedy to będzie niedziela Letare, będzie kolor dopuszczony różowy. To znaczy, że za chwilę Chrystus przyjdzie. I to jest to pytanie, które stawiałem, co by się stało, gdyby Chrystus pozostawił nas w ciemnościach? Albo czy kompletnie byśmy się załamali, gdyby się okazało, że Pana Boga nie ma? I coś, co mnie zawsze pasjonuje, to jest fenomen sumienia, które posiada każdy człowiek. Z tym prawem naturalnym, z tymi archetypami przekazań. To jest coś, co mam nadzieję udało nam się na nowo odkryć. W końcu ostatni punkt, że jesteśmy przyzwoici, ale czy ta przyzwoitość wystarczy? Tak jak mówimy, nikogo nie zabiłem, nikogo nie okradłem, to jest tylko wychodzenie na zero. Co więcej, co mogę dać od siebie więcej? Co mogę dać od siebie więcej? I tu już rozpoczynam dzisiejsze kazanie, żeby moja wiara nie była wiarą pluszową. Żeby moje chrześcijaństwo nie było pluszowym chrześcijaństwem. Żeby ta śmierć na krzyżu nie była śmiercią pluszaka, taką akceptowalną, za wszelką cenę, że musi być miło. Otóż w życiu wcale nie musi być miło. Życie to nie jest jedno wielkie pasmo sukcesu. Dobrze o tym wiemy, którzy mamy chociaż minimalny kontakt z rzeczywistością. Jeżeli całe życie będziemy przed problemami, zwłaszcza w sobie, uciekać, to nasze życie w ogóle będzie pluszowe, nasze związki będą pluszowe, nasze relacje będą pluszowe. Wszystko będzie udawane, wszystko będzie nieprawdziwe. Eucharystia też nie jest pluszowa. Eucharystia jest jak najbardziej prawdziwa.
I żeby umieć uczestniczyć w pełni w Najświętszej Ofierze Chrystusa, która się tutaj nie powtarza, jak u protestantów, ale jak mówiliśmy wczoraj, uobecnia, czyli działa poza czasem. Każdego dnia na ołtarzach świata, nawet gdyby najgłupszy ksiądz ją odprawiał, prawdziwy Jezus Chrystus ofiarowuje się za zbawienie każdego człowieka. I dzisiaj tak samo to zrobi tutaj. Dlatego jeszcze raz bardzo dziękuję Państwu, że modlicie się o moje uzdrowienie. Nie jestem, jak podkreślam, absolutnie nie jestem tego godzien. W tym sensie, że muszę powiedzieć pewną historię. Jedną z najtrudniejszych modlitw, którą musiałem w życiu powiedzieć, to taka modlitwa, która się znajduje na końcu brewiarza, w której jest powiedziane: przyjmij, Panie, całą wolność moją, przyjmij pamięć, rozum, wolę, wszystko, co mam i co posiadał. Tobie to daję i całkowicie zgadzam się z panowaniem Twojej woli. Daj mi tylko miłość ku Tobie i Twą łaskę, będę dość bogaty, niczego więcej nie pragnę. Najtrudniejsze dla mnie słowa to były te całkowicie zgadzam się z panowaniem Twojej woli. Pierwszy moment to był wtedy, kiedy mnie nie chciano wyświęcić, bo mądrzy tego świata uważali, że będę ośmieszeniem kapłaństwa. I dla mnie uklęknąć w seminaryjnej kaplicy i z pełną świadomością powiedzieć: Panie Boże, w tej trudnej dla mnie sytuacji całkowicie zgadzam się z panowaniem Twojej woli. Pamiętam, że było ogromnym wysiłkiem, pamiętam, że niemal się duchowo spociłem. Mówiąc to z pełną konsekwencją, jeżeli nie osiągnę święceń, a byłem wewnętrznie przekonany, że duchowo, że jestem prawdziwie powołany, to przecież się na Ciebie nie obrażę. Tak samo tutaj. Jeżeli Pan Bóg nie zechce mnie uzdrowić, w sensie dosłownym, to przecież się na Niego nie obrażę. I też był taki moment, kiedy pamiętam, leżałem w łóżku i przyszła jakaś kolejna zła informacja. I spokojnie, ja codziennie tą modlitwę przed spaniem odmawiam. I po tej złej informacji jeszcze raz ją odmówiłem. Później znowu odebrałem jakieś wyniki, które były złe. No i byłem jak każdy człowiek spanikowany. I miałem jakąś taką niezwykłą wolność, którą też poczytuję sobie za łaskę, że Wsiadłem do taksówki. Musiałem uciec od takiej mojej rodziny, która na mnie naskoczyła. Oni nie powiedziałem im, że mam złe wyniki, bo mnie tam rozszarpali, zaczęliby płakać, spazmować. Coś paskudnego by zrobili, bo oni są tacy bardzo emocjonalni, oczywiście z miłości. Uwolniłem się od nich, wsiadłem do taksówki i odmówiłem tą modlitwę z takim wielkim zdziwieniem, że jakoś to mi tak łatwo przyszło. I za to jestem Panu Bogu wdzięczny. Znowu na innym etapie mojego bycia księdzem przyszedł jakiś trudny czas. Ale nie chorobowy, w jakimś innym kontekście. I zdałem sobie sprawę, że powiedziałem do siebie w ten sposób. Johnny, Janie, codziennie podchodzisz do ołtarza, codziennie sprawujesz Najświętszą ofiarę i nie ma w tobie zgody na cierpienie? Nie. Jeżeli jesteś księdzem, to w jakimś sensie musisz cierpieć. Jeżeli nie cierpiętniczo być starym kawalerem, który starzeje się na dziada. Bo można się starzeć, będąc księdzem, można się starzeć na ojca, a można się starzeć na zgryźliwego dziada. Będąc zakonnicą, można się starzeć na starą, nieznośną babę albo na matkę. I to jest ogromny wysiłek, żeby także w samotności, która jest niezwykle dojmująca w życiu księdza diecezjalnego, pomyślcie czasem o księdzu proboszczu, że zakonnicy mają łatwiej, bo oni mają lepszą lub gorszą wspólnotę. A my jesteśmy zawsze sami. Oczywiście, że sami żeśmy to wybrali. Tak. Moi Państwo, w tym całym celibacie to nie brak seksu jest najtrudniejszy. Umówmy się, przed 40 to już tak. Ale to jest ta samotność. To jest to, że nikt cię nie przytuli, że nikt nie jest z tobą. Więc czasem przyjdźcie i powiedzcie: Grzegorz, powiedziałeś świetne kazanie. Wesprzyjcie go, żebyśmy się nie czuli sami. Po prostu bądźmy razem, bo to jest pewna nasza ofiara. My przecież jesteśmy dla was. I to tak jak próbowałem zasygnalizować wczoraj. To, że ja schodzę czy czołguję się do tych moich umierających, to nie jest żadna moja zasługa. Gdybym przestał schodzić w hospicjum, ja mieszkam na pięterku, w takiej pieczarze i pod sobą mam mniej więcej 20 ludzi w stanie terminalnym. Jak przestanę do nich schodzić, jak przestanę do nich biec, jak nie będę miał w kieszeni olejów, jak nie będę gotowy do walki o człowieka, który jest na granicy życia i śmierci, to moje kapłaństwo się skończyło. Mogę je wyrzucić do śmieci.
Przyznam się, dla mnie kapłaństwo nie może być pluszowe. Kapłaństwo musi kosztować. Sprawowanie Najświętszej Ofiary musi kosztować. Przyznam się bardzo szczerze, że ja pochodzę z dość zamożnego domu. Niewierzącego, ale zamożnego. Dla moich najbliższych to, że zostałem księdzem, było taką społeczną degradacją. Moja matka mówiła: Boże, mój syn całe życie żebrakiem. Mówiłem tak, ale ekskluzywnym, bo ja żebrzę w kościele, a nie przed. I to prawda, my się utrzymujemy z żebractwa. My tu z kolegą, że tak powiem po fachu, utrzymujemy się z żebractwa, z sakramentu. I tak to już jest ustawione. Otóż jeszcze więcej takich rzeczy mówiła mi moja matka. Kiedy dopiero co mnie wyświęcili, ja w tym swoim takim pierwotnym zapale, mam nadzieję, że on nie ostygł, byłem taki bardzo, bardzo, no jak to po święceniach, tak, młody ksiądz. Mniej więcej 2 tygodnie po święceniach moja mama mówi tak: Jan, jakbyś ty chciał zmienić zawód, to ty się nami w ogóle nie przejmuj. To my cię będziemy zawsze akceptować. Mówię, mamo, matka kapłana po 2 tygodniach od święceń mu takie rzeczy mówi. Ale chodziło o to, żeby powiedzieć, że jeżeli się z kimś jest w relacji, to ta relacja jest niezmienna i ta relacja jest stała. I ja też chcę to powiedzieć bardzo uczciwie Panu Bogu, że mam nadzieję i modlę się o to, żeby do samej śmierci moja relacja z Nim była maksymalnie stała i maksymalnie stabilna. Skoro, proszę Państwa, mówimy o wartości Komunii Świętej, nie wiem, jak Was przekonać, że przyjmowanie komunii, że uczestniczenie w tej niedzielnej mszy świętej jest ważne. Nie wiem, do końca nie mam odpowiedzi, jak powiedzieć współczesnym ludziom, jak zarazić ich entuzjazmem przyjmowania Komunii Świętej. Jak powiedzieć jemu, Państwu, że to jest mega ważne. Nie wiem, czy moje świadectwo jest wystarczająco silne, ale chciałem Wam powiedzieć także o takim bardzo dla mnie ważnym momencie w mszy świętej. Ja bardzo lubię odprawiać tak zwany kanon rzymski. Dzisiaj go odprawimy. Trochę się pomęczymy. To jest piękna modlitwa. Bardzo ją uczciwie słuchajcie. Jedna z najbardziej teologicznych modlitw. I tam jest taki fragment, żebym nie pomylił. Zaraz sobie tutaj to znajdę. Tam jest taki fragment w pierwszym kanonie.
O składaniu ofiary. Będą takie długie momenty ciszy, ja się będę pochylał, będę dokładnie stosował się do rubryk, czyli do przepisów, które mi tutaj Kościół każe. I będzie piękny fragment, który chciałbym, żebyście osobiście przeżyli. Za nich, czyli za was, składam tę ofiarę, a także oni ją składają, czyli wy, za siebie oraz za wszystkich swoich bliskich, aby osiągnąć odpuszczenie. Oni ją składają i wznoszą swoje modlitwy ku Tobie, Bogu wiecznemu i prawdziwemu, za siebie oraz za wszystkich swoich bliskich, aby dostąpić odkupienia dusz swoich i osiągnąć zbawienie. Zobaczcie, jaki Kościół od wieków, bo ta modlitwa ma 1500 lat, od wieków mówi, jakie są ważne relacje. Wy składacie, współofiarujecie z nami, dlatego my mówimy w pewnym momencie, módlmy się, czy módlcie się, aby moją i waszą ofiarę. Wy też składacie tę ofiarę. I Kościół przed soborem to wasze współuczestnictwo w ofierze jeszcze bardziej podkreśla. Wtedy, kiedy ja będę podnosił chleb i wino podczas ofertorium, to wy na tej patenie złóżcie swoje sprawy. My sprawujemy tę ofiarę w sensie dosłownym, sakramentalnym, a wy ją współsprawujecie jako lud. I zobaczcie, możecie to zrobić z ogromną miłością za swoich najbliższych. Czyli mszę świętą ofiarować za nich. Mszę świętą ofiarować w jakichś swoich mega ważnych intencjach. Chciałbym też was nauczyć, że można komunię świętą przyjąć i ofiarować za kogoś tak mocno, jakby się chciało do niego przytulić. Nie można oddzielać wiary od miłości i od nadziei. Oczywiście mamy nadzieję, że wiara się skończy, bo przejdzie w pewność. Wiara, gdyby została tylko pusta, to będzie spekulacja, taka spekulacja teologiczna, to będzie sucha teologia. Wiara tylko z nadzieją, to będzie ta spekulacja teologiczna, to będzie ta sucha wiedza teologiczna ze spekulacją intelektualną, że bardziej probably yes niż probably no. A to wszystko musi być otulone miłością. Bo dopiero tak jak mamy dzieci. Ja nie mam ich. Przysięgam. Choć bardzo bym chciał.
I to jest druga rzecz, której mi w celibacie bardzo brakuje. I wyobrażam sobie, że to musi być cudowne, uczyć, tak jak dzieci kochamy, je przytulamy, całujemy, tłamsimy się z nimi. Na przykład to było dla mnie największe doświadczenie bliskości z moim tatą, który jest, jak dobrze wiecie, niewierzący, że on mi dał taką pewność, że myśmy się mogli na niego wdrapać, przytulić, być z nim dramatycznie blisko. On nas za nogę wyciągał z łóżka i mówił, chodźcie tu zgniłki w sobotę, chodźcie na spacer. Myśmy po prostu wiedzieli, że on nas kocha. Ja nie miałem tego doświadczenia, że mój ojciec uczył mnie wiary. Nie miałem tego doświadczenia, że mój ojciec brał mnie za łapę, wprowadzał do kościoła i mówi, zobacz, tam jest Pan. Nie tłumaczył mi tego. Sam musiałem odkryć własny katolicyzm, a w tym własnym katolicyzmie powołanie do kapłaństwa. Bo pochodząc z laickiego domu, stawałem sobie na początku kościoła mojego parafialnego. Dobrze przeżyłem Komunię Świętą, potem przestałem chodzić do kościoła, później zacząłem chodzić w okolicach liceum i przepraszam za takie kolokwialne stwierdzenia, i stałem tak na początku kościoła, nawet w niedzielę nie chodziłem, tylko w tygodniu i patrzyłem, jakaś taka ławka, jakiś taki pan przebrany dziwnie za tą ławką, coś śpiewa, podnosi jakiegoś Andruta i wszyscy robią uhu, o święty Andrucie. I mówiłem sobie, moje laickie wychowanie mówiło mi, albo to są jakieś jedne wielkie jaja, albo to jest prawda. I nie przyszedł anioł, nie palnął mnie skrzydłem i powiedział, Janie, pójdź za mną. Nie. To była pewna taka trochę intelektualna, tak się przesączało do mnie. Przy okazji złapałem jakiś stary mszalik przedsoborowy babci. Nie, to był, żeby poprawnie mówić, to był niezniszczony przez mojego ojca jego mszalik do pierwszej komunii, bo on go w ogóle nie używał. I tam mnie w końcu ktoś poważnie potraktował, bo wyjaśnił mi znaczenie szat liturgicznych, że ten facet to ma ornat, który coś oznacza, że ma albo to białe, które coś oznacza, że stułan też coś oznacza. Tam jeszcze były inne szaty, które my już niestety się zliberalizowaliśmy i nie używamy. Dlaczego jest tak, a nie dlaczego jest inaczej? Że to jest prawdziwa ofiara, a nie zabawa. Nie tam klapu, klapu, kocham Jezusa, wiecie, Jesus. To do mnie w ogóle nie przemawiało. Tam mnie dopiero ktoś potraktował poważnie. I jeżeli się uzna, że to jest Bóg, Że w tym niepozornym opłatku ukrywa się Bóg. Choć nas myli wzrok i smak, kto się nim poddaje, temu wiary brak, jak mówi pieśń. Jeżeli się tej prawdy doświadczy, to już nie da się być takim samym człowiekiem. To już nie da się wyjść z kościoła i dalej, nie wiem, kłamać, kraść, brać łapówki i być nieuczciwym. I ja kiedy przystąpiłem, już nie będę całej historii mojego życia opowiadał na kazaniu, ale kiedy kiedyś po latach przystąpiłem do takiej dobrej, uczciwej spowiedzi, dlatego wczoraj tak was cisnąłem o taką dobrą spowiedź. I po raz kolejny przyjąłem, można powiedzieć drugi raz przyjąłem pierwszą komunię świętą i doświadczyłem Jego bliskości. To chciałem pójść dalej. I to powoli, powoli przyciągnęło mnie do tego, że zacząłem marzyć o kapłaństwie. Dlatego też was tak strasznie błagam. Spróbujcie dzisiaj mocno przeżyć tę mszę świętą, zwłaszcza ten fragment, zwłaszcza fragment przeistoczenia. Tutaj każde słowo w tej modlitwie jest ważne i teologiczne. Każde. I też ogromny... Mam taki problem kolejny. Jak przekonać młode pokolenie chłopaków albo młodych mężczyzn, że warto być księdzem? Jak pociągnąć ich jak do takiego kompletnego i bezinteresownego daru z siebie? Jak pokazać im, że są w życiu rzeczy ważniejsze niż zwykłość, niż codzienność? Co wcale nie ujmuje tej zwykłości, codzienności, w której wy żyjecie jako małżonkowie, jako ludzie, którzy spełniają się w życiu codziennym. Wszyscy mamy łaskę stanu. Tak jak na przykład, proszę też o tym pamiętać, że obowiązki stanu wyprzedzają nawet obowiązki religijne. To znaczy, jeżeli jesteśmy mocno zaangażowani w Kościół, a przez to zaniedbujemy rodzinę, to grzech. Adoruje, robi najświętsze rzeczy, a zaniedbuje to, do czego jest powołany, to grzech. Jeżeli ja jako dyrektor hospicjum leżałbym w mojej kaplicy krzyżem i udawał mnicha, a moi chorzy umieraliby bez posługi sakramentalnej, albo hospicjum nie miałoby forsy, to guzik z tej mojej modlitwy i to jest po prostu grzech. Dlatego jak was zachęcić? Jak wam powiedzieć, że przygoda z Chrystusem, zwłaszcza eucharystycznym, może być fascynującą przygodą? Jak przekonać was, że po śmierci, żebyśmy się tak kurczowo tego życia biologicznego nie trzymali, że są rzeczy o wiele ważniejsze. A ja jestem przecież znanym sybarytą, uwielbiam jeść, cieszę się życiem, jestem strasznie głodny życia, zwłaszcza teraz, kiedy ono jest przede mną bardzo krótkie. Ja nie odmawiam sobie przyjemności. Musimy żyć pełnią życia, ale nie gubić gdzieś tej perspektywy.
Jak ja sobie wyobrażam wieczność? Jako coś niezwykle dynamicznego. O tym jutro. A dzisiaj jeszcze chciałem na koniec, nie lubię tego powiedzenia, dać takie świadectwo. Jak powiedziałem, nie jestem specjalnie przywiązany do forsy. I na kapłaństwie się nie dorobiłem. Ani w sensie finansowym, a tym bardziej w sensie kościelnym i godności. Jestem właściwie na kościelnym aucie i nie jestem frustratem. Jestem, można powiedzieć, outsiderem. Ale jest mi z tym dobrze. Czuję się dramatycznie wolny w Kościele. Ktoś powie, że Kościół jest taką zamkniętą, hierarchiczną wspólnotą, która dusi. To nieprawda. O swoją niezależność myślenia w Kościele, także hierarchicznym, który w jakimś sensie kocham. Wyrosłem z Kościoła Gdańskiego i to jest mój Kościół. I wierzę mocno, że pomimo całej grzeszności hierarchii, w tym mojej, bo ja jestem wprawdzie jej najniższym kamyczkiem na samym dnie, to Duch Święty, pomimo tego, że my jako księża i biskupi robimy wszystko, żeby nie miał prawa się przecisnąć, no to on pomimo wszystko się przeciska. I nas jakoś uświęca. Ja mocno w to wierzę i nie straciłem tej wiary. Ale chciałem Państwu powiedzieć o takim ślubie moim osobistym, który dałem Panu Bogu. Postanowiłem, że nie będę, że ofiaruję Mu cały swój czas. Taki prywatny czas, że tak naprawdę dla mnie wyzbyć się forsy to nie byłby mega problem. Ale wyzbyć się przyjemności albo wyzbyć się takiego uprawnionego ze sprawiedliwości czasu, no to był problem. I na pewno jeszcze jak byłem wikariuszem, postanowiłem sobie, że nikomu nie odmówię, że nie będę od do, że nikomu nie odmówię, nie wiem, posługi, rady, rozmowy. Nawet wtedy, kiedy będę się podpierał nosem, będę starał się nie okazać zmęczenia. Nawet wtedy, kiedy będę miał wszystkiego dosyć, to będzie moja ofiara. Chociaż miałbym prawo ze sprawiedliwości do odpoczynku, to dam z siebie wszystko. I tak chcę do końca. Chcę do końca żyć na pełnej petardzie, a was bardzo proszę, żebyście dzisiaj przyjęli Komunię Świętą za swoich najbliższych, tak jakbyście się chcieli przytulić. Tak jakbyście chcieli im powiedzieć tej Komunii Świętej, jak są dla was ważni. I żeby ta dzisiaj doświadczona Komunia Święta, to dotknięcie prawdziwego Chrystusa, na tyle was zmieniło, żebyście czuli ogromną tęsknotę do coniedzielnej albo codziennej nawet mszy świętej. A żebyście wy, którzy może jesteście powołani do kapłaństwa, powiedzieli sobie, lub życia zakonnego, moje Panie.
Żebyście sobie powiedzieli, tak, jest we mnie takie pragnienie i za tym pragnieniem pójdę. Co daj, Panie Boże. Amen.